Dzień dobry w czwartek, 23 marca zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. W środę WIG20 spadł niecały procent do 1707 punktów, podobnie szeroki rynek. Wśród blue chipów najwięcej traciły CD Projekt i Cyfrowy Polsat około 3%. W Stanach główne indeksy mocno tracą prawie 2% w reakcji na podniesienie stóp procentowych przez Fed o 25 setnych punkta procentowego do najwyższego poziomu od kryzysu z 2007 roku, czyli 4,75%. W komunikacie Fed podał, że dalsze zaostrzenie polityki może być konieczne do przywrócenia inflacji do poziomu 2%. W reakcji mocno słabnie dolar w stosunku do złotego, spada około 1% do 4,31. Gospodarka i makroekonomia. Polskiemu sektorowi bankowemu nie grozi zachwianie stabilności, ocenia Magdalena Rzeczkowska, szefowa resortu finansów. Według minister głównym wyzwaniem sektora są kredyty frankowe. W wypowiedzi minister poinformowała jeszcze, że zerowa stawka VAT na podstawowe produkty żywnościowe będzie obowiązywała do końca roku. Dodatkowo zdaniem minister finansów koszt polskiej pomocy Ukrainie wyniósł około 1% PKB, czyli 30 miliardów złotych w zeszłym roku. Marcowe badania GUS-u wskazują przesunięcie się oczekiwań dotyczących inflacji w kierunku nieco wyższej inflacji względem poprzedniego miesiąca. Zdaniem Przemysława Litwiniuka, członka Rady Polityki Pieniężnej, wyższe stopy procentowe zapewniłyby większą stromość procesu dezinflacji. Jego zdaniem odpowiedni poziom to 7%. Firmy planują utrzymać zatrudnienie na dotychczasowym poziomie w trzech najbliższych miesiącach. Zwiększyć zatrudnienie planuje między 4 a 11% ankietowanych firm. Podaż pieniądza M3 wyniosła 2 biliony 131 miliardów złotych na koniec lutego. Jest to wzrost o 7,4% rok do roku i 1,7% miesiąc do miesiąca, wyżej od konsensusu. Wiadomości z Unii Europejskiej. Christine Lagarde, prezes EBC, ocenia, że czwartkowa podwyżka stóp procentowych o pół punkta procentowego do poziomu 3% przez EBC zaczyna przynosić efekty. Zaznaczyła również, że cel inflacyjny 2% nie podlega negocjacjom. Ponad 70% obywateli Chorwacji popiera plan wprowadzenia zakazu handlu w niedzielę. Pod koniec lutego chorwacki rząd skierował do parlamentu projekt ustawy przewidującej zakaz handlu w tym dniu. Eksport ropy ze Stanów Zjednoczonych do Europy osiągnął rekordową liczbę 2 milionów 100 tysięcy baryłek dziennie. Ten wzrost wynika ze słabego popytu na ropę ze strony amerykańskich rafinerii.
Wiadomości ze świata. Międzynarodowy Fundusz Walutowy zgodził się na udzielenie Ukrainie finansowania o wartości 15 miliardów 600 milionów dolarów. Będzie to pierwsza pożyczka IMF dla kraju w stanie wojny i jeden z największych pakietów finansowych, jakie Ukraina otrzymała od czasu inwazji Rosji. Fundusze pomogą Ukrainie sfinansować wszystkie krytyczne wydatki i zapewnić stabilność makroekonomiczną oraz wzmocnić nasze interakcje z innymi partnerami międzynarodowymi, powiedział premier Ukrainy. Bank Centralny Libanu rozpocznie sprzedaż dolarów amerykańskich w celu powstrzymania spirali dewaluacji funta libańskiego. Gubernator Riyad Salameh ustalił nowy kurs wymiany libańskiej waluty na dolara na poziomie 90 tysięcy funtów za dolara. Informacje biznesowe. Figen Capital działająca w sektorze OZE zamknęła okres preinwestycyjny i uruchomiła pierwszą elektrownię wiatrową o mocy 3,5 MW. Grupa zamierza uruchomić kolejne elektrownie wiatrowe oraz rozpocząć projekty fotowoltaiczne. Grupa PGE zamierza zainwestować 70 miliardów złotych, aby rozszerzyć działalność w obszarze dystrybucji i uruchomić projekt jądrowy do 2030 roku. Dokładna strategia PGE zostanie przedstawiona w czerwcu. PGE planuje w ramach nowej strategii osiągnąć 6,5 gigawatów mocy w offshore do 2040 roku. Jeśli chodzi o inwestycje, to za wyjątkiem energetyki konwencjonalnej, gdzie toczy się proces wydzielenia sektora węglowego, kontynuujemy pracę bloku parowego w Gryfinie i rozpoczynamy pracę nad blokiem gazowo-parowym w Rybniku, powiedział dyrektor finansowy PGE. Polski Thorium Space podpisał kontrakt o wartości 1 850 000 dolarów ze szwedzką spółką Sivers Semiconductors. Umowa dotyczy stworzenia 4 mikrofalowych monolitycznych układów scalonych do sterowanych elektronicznie anten płaskich w paśmie KA w terminalach naziemnych oraz unikatowego na rynku światowym chipsetu kosmicznego do zastosowania w satelitach telekomunikacyjnych. Wiadomości ze świata. Google ogłasza, że udostępni program Bard, będący konkurentem ChatGPT, większej liczbie użytkowników w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Bard odpowiada na polecenia, wykorzystując informacje pochodzące z takich stron jak Wikipedia. Alphabet opisuje swój program jako wczesny eksperyment, który oferowany będzie na stronie bard.google.com i nie zostanie włączony do innych narzędzi oferowanych przez spółkę. Stan Teksas dodaje bank HSBC na listę podmiotów objętych sankcjami energetycznymi. Nowa polityka energetyczna banku to przykład szerszego ruchu w sektorze finansowym, który nakłania do realizacji agend społecznych i stawia cele polityczne ponad cele ekonomiczne swoich klientów, powiedział Glenn Hegar, senator stanu Teksas. Przejęcie banku Credit Suisse przez UBS może doprowadzić do zlikwidowania 40 tysięcy miejsc pracy w przejętym banku. Spowodowane jest to planami zlikwidowania znacznej części banku inwestycyjnego Credit Suisse. Dodatkowo szwajcarski rząd zakazał Credit Suisse wypłacania premii swoim pracownikom. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Gmina Leżajsk złożyła ofertę zakupu browaru Leżajsk od Grupy Żywiec. Ofertę zakupu browaru pod warunkiem pozostawienia linii produkcyjnych oraz marki piwa Leżajsk złożył również 9 marca Janusz Palikot. ID Logistics, europejski gigant logistyki kontraktowej, przejmuje 100% spółki Spedimex, firmę wyspecjalizowaną w obsłudze branży modowej i sektora e-commerce, w tym magazynowaniu i dystrybucji towarów. Spedimex posiada 230 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni magazynowej. W zeszłym roku osiągnął 510 milionów złotych przychodów. Transakcja jest warta 350 milionów złotych i zostanie opłacona w nowych akcjach grupy ID Logistics oraz w 30% w gotówce. Wiadomości z Unii Europejskiej. KKR zgodził się sprzedać kanadyjskiemu Brookfield 50% udziałów w hiszpańskiej firmie X-Elio zajmującej się energią odnawialną. Transakcja wyceniana jest na 2,5 miliarda euro. X-Elio obecnie rozwija i obsługuje elektrownie odnawialne o łącznej mocy 3 gigawatów. Wiadomości ze świata. Fundusze hedgingowe oraz inwestorzy zajmujący się długiem wykupują po bardzo niskich cenach obligacje Credit Suisse kategorii AT1. Szwajcarski regulator zdecydował, że te obligacje o wartości nominalnej 16 miliardów franków zostaną odpisane. Obecnie są one notowane po około 3 centy za dolara i stały się okazją dla funduszy hedgingowych, które obstawiają, że fuzja UBS z Credit Suisse może nie dojść do skutku lub że szwajcarski regulator może cofnąć swoją decyzję. Filipiński Urząd do Spraw Rozrywki i Hazardu PAGCOR rozważa sprzedaż wszystkich 41 kasyn, aby uzyskać 1,5 miliarda dolarów dochodu rządowego i skupić się na funkcjach regulacyjnych. Prezes PAGCOR Alejandro Tengco stwierdził, że poważnie rozważa prywatyzację wszystkich kasyn prowadzonych przez PAGCOR i ma nadzieję, że uda się je przeprowadzić do końca 2028 roku. eToro zapewniło sobie 250 milionów dolarów finansowania przy wycenie 3,5 miliarda dolarów po decyzji o porzuceniu planów wejścia na giełdę poprzez spółkę akcyjną specjalnego przeznaczenia SPAC. Finansowanie zostało zabezpieczone poprzez zaawansowaną umowę inwestycyjną, która została uzgodniona z inwestorami w 2021 roku i zostanie zamieniona na kapitał własny za 2 lata. Inwestorzy to m.in. Ion Group, Social Leverage, SoftBank i Spark Capital. Prawo i podatki. Raiffeisen Bank został ukarany przez prezesa UOKiK kwotą w wysokości ponad 3 100 000 złotych za to, że dokonał jednostronnej zmiany umowy o kredyt hipoteczny w zakresie nowych numerów kont do spłaty i obsługi kredytów. Kredytobiorcy nie wiedzieli, na który rachunek wpłacać pieniądze, co powodowało opóźnienia w spłacie rat, a w niektórych sytuacjach wszczęcie windykacji. KNF nałożył na Plusbank S.A. z siedzibą w Warszawie karę pieniężną w wysokości 400 tysięcy złotych za brak aktualizacji planu naprawy grupy kapitałowej Plusbank S.A.
Łapki na kierownicę to akcja policji na terenie całego kraju, która potrwa do końca marca. Celem funkcjonariuszy są kierowcy, którzy podczas jazdy korzystają z telefonów komórkowych. Sankcją za to wykroczenie jest mandat w wysokości 500 zł i 12 punktów karnych. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej zajął stanowisko, że od zeszłego roku nie ma możliwości amortyzacji nakładów na własne budynki i lokale mieszkalne, jak i nakładów na cudze nieruchomości służące do celów mieszkaniowych. Dyrektor KIS wyjaśnia, że jeżeli wspólnik zastosował ulgę za złe długi w PIT, a spółka ma status spółki kapitałowej w CIT, to w takim przypadku to przychód lub stratę podatkową koryguje spółka, a nie wspólnik, który dokonał spłaty zobowiązania. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że jeżeli kadra kierownicza przedsiębiorstwa nadzoruje prace badawczo-rozwojowe, to pensje takich menedżerów zaliczają się do kosztów kwalifikowanych. W takiej sytuacji przedsiębiorstwo może skorzystać z ulgi B plus R w CIT. W wiadomości z Unii Europejskiej Komisja Europejska przyjęła nowy wniosek w sprawie wspólnych zasad promujących naprawę towarów. Celem jest ułatwienie konsumentom naprawy, a nie wymiany towarów i zwiększenie opłacalności naprawy. W ramach gwarancji ma zostać naprawionych więcej produktów, a naprawa produktów możliwych technicznie do naprawy, takich jak odkurzacze lub wkrótce tablety i smartfony, będzie łatwiejsza i tańsza dla konsumentów w przypadku wygaśnięcia gwarancji prawnej lub gdy towar nie działa ze względu na zużycie. Komisja Europejska proponuje wprowadzenie wspólnych kryteriów zwalczania pseudoekologicznego marketingu i wprowadzających w błąd twierdzeń dotyczących ekologiczności. Komisja proponuje specjalną procedurę weryfikacyjną, zanim przedsiębiorcy posłużą się w reklamie produktu określeniem, że jest on ekologiczny. Konsumenci mają zyskać pewność, że kupują rzeczywiście produkty ekologiczne. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji, szczególnie dotyczących danych rynkowych, np. rynku budowlanego albo wyników finansowych, znajdą Państwo w wersji tekstowej, czyli w newsletterze, na który można zapisać się na businessupdate.pl. Jeżeli serwis jest pomocny, będziemy wdzięczni za polecanie go. Życzę Państwu owocnego czwartku i do usłyszenia jutro.